Boeing B-29 Superforteca. Krótkie omówienie i historia, czyli amerykański ciężki bombowiec strategiczny, oczywiście produkowany przez Boeinga, który był użytkowany przez Stany Zjednoczone w czasie II wojny światowej, a po niej był użytkowany również w ograniczonej liczbie egzemplarzy przez kilka lat przez Wielką Brytanię. Czyli największy, można powiedzieć najbardziej skomplikowany samolot II wojny światowej. Oczywiście bombowiec ciężki, który charakteryzował się gigantycznym zasięgiem, który charakteryzował się też bardzo dużymi możliwościami, jeśli chodzi o możliwość przenoszenia bomb i innego wyposażenia tego typu. Pamiętajmy, że bombowce B-29, te bombowce strategiczne, to nie tylko te bombowce, które zrzuciły bomby atomowe na Hiroshima i Nagasaki, ale były też bombowcami, które spowodowały, że te naloty w dużej skali, można powiedzieć, gdzie atakowały setki maszyn, właściwie były w stanie zniszczyć dowolny kraj w przeciągu kilku miesięcy, o czym przekonała się Japonia, kiedy to te naloty dywanowe spowodowały straty oraz ofiary w większej liczbie niż oczywiście te dwie bomby atomowe, o których najczęściej myślimy, kiedy mówimy o tych największych nalotach. Ale przejdźmy do sedna, przejdźmy do samej konstrukcji, ale może na początku troszkę historii. Ponieważ samolot ten, pomysł na ten samolot i potrzeba takiego samolotu została już sformułowana w roku 1939, kiedy to wiedziano, że ta polityka Niemiec w Europie jest jaka jest. Do tego Japończycy w Chinach działają jak działają. Dlatego stwierdzono w Stanach Zjednoczonych, że należy skonstruować nowy, ciężki bombowiec dalekiego zasięgu, który ma być o wiele lepszy na przykład od również Boeinga B-17 latającej fortecy i innych, można powiedzieć, konstrukcji, które są na etapie projektowania i które już służą. Chodziło o to, żeby na bardzo duży dystans można było przenieść dużo bomb. Nawet kilkukrotnie więcej bomb na kilkukrotnie większy zasięg niż do tej pory. Oczywiście spowodowało to, że ta konstrukcja musiała być rewolucyjna. Tutaj te możliwości, jakie wówczas istniały, jeszcze w 1939 roku, nie były do końca wystarczające. Ale oczywiście postanowiono, że taka konstrukcja musi powstać i 29 stycznia 1940 roku wysłano zapytania do czterech wytwórni lotniczych: Boeing, Douglas, Lockheed, i Consolidated. Te zapytania dotyczące takiego nowego bombowca o bardzo wymagającej specyfikacji i w tych zapytaniach, czy też poleceniach, była wyrażona specyfikacja. Oczywiście musiały odesłać opracowane bardzo szybko, ponieważ w przeciągu około miesiąca projekty, gdzie byłyby już takie wstępne rysunki, kosztorysy i przybliżone możliwości, jeśli chodzi o osiągi tych samolotów. Tutaj te pierwsze makiety miały powstać już w sierpniu, a pierwsze prototypy miały trafić do lotnictwa już 1 lipca 1941 roku. Tutaj Boeing miał przewagę, ponieważ już od 2-3 lat opracowywał właśnie zbliżony projekt, ale oczywiście nie tak ambitny. Ten ich samolot, bombowiec, miał być wolniejszy, miał przenosić mniejszy ładunek, ale po pewnych zmianach, po dopracowaniu tego projektu, Boeing mógł przedstawić swój projekt. Tylko że ten projekt, który przedstawili, jednak był jeszcze niewystarczający, dlatego postanowiono wprowadzić zmiany. Na przykład do napędu zastosować inne silniki. Silniki, które, jak się okazało, stały się bardzo dużym problemem. Pamiętajmy, że opracowanie silnika o odpowiedniej mocy, wytrzymałości oraz o odpowiednim spalaniu było czymś bardzo trudnym, na czym, brzydko mówiąc, przejechali się inni konstruktorzy w ówczesnych czasach, ponieważ to nie tylko Amerykanie chcieli opracować tego typu samolot. Próbowali to oczywiście też Niemcy, Rosjanie, Japończycy, tylko że nic z tego nie wyszło. Ale te wszystkie problemy trwały jeszcze troszkę. W czerwcu 1940 roku projekt otrzymał oznaczenie B-29, a korpus lotniczy, lotnictwo amerykańskie wydało pieniądze na dwa, a później trzy prototypy, tak żeby te prace mogły ruszyć o wiele, wiele szybciej. Musimy pamiętać, że to naprawdę był projekt rewolucyjny. Ale może powiedzmy dwa słowa o wielkości, która nawet dzisiaj potrafi zrobić wrażenie. Rozpiętość skrzydeł to 43 metry 5 cm, długość to 30 metrów 17,5 cm, wysokość 8 metrów 46 cm. Masa własna to około 32 ton, a masa startowa to około 54 ton. Czyli oczywiście Samolot bardzo, bardzo duży. Do napędu tego samolotu zastosowano 4 silniki Wright R33 5023 z turbodoładowaniem. Każdy z nich osiągał 2200 koni mechanicznych mocy. Każdy z tych silników posiadał dwie turbosprężarki i poruszały te silniki trójłopatowe, metalowe śmigła samoprzestawialne o średnicy 5 metrów i 18 centymetrów. Żeby zapewnić odpowiedni zasięg, w centropłacie skrzydeł umieszczono aż 22 zbiorniki paliwa. O tym, że były wyłożone specjalną wykładziną, która miała je uszczelniać po ich trafieniu, chyba nie muszę mówić. Zasięg był bardzo ważną kwestią, ale równie ważną kwestią była też prędkość oraz pułap, ponieważ ten samolot posiadał bardzo duże możliwości, jeśli chodzi o te osiągi. Prędkość maksymalna na wysokości 7600 metrów to 605 km. Prędkość przelotowa w zależności od wersji oraz od obciążenia od 320 do 400 km. Pamiętajmy, że w 1939 roku posiadaliśmy myśliwce, które miały problemy z osiągnięciem prędkości 400 km na godzinę, a tutaj bardzo duży bombowiec z dużą ilością bomb miał mieć taką prędkość przelotową. Oczywiście z pewnymi ograniczeniami. Tutaj nie powiedziałem, ale nie tylko Boeing stworzył konstrukcję, która miała być tym nowym, ciężkim bombowcem strategicznym Stanów Zjednoczonych. Consolidated też stworzył własną konstrukcję B-32 Dominator, która powstała, której prototyp został stworzony, został oblatany, ale jednak koszty produkcji spowodowały, że ten projekt został niejako odłożony na półkę. Ale, co bardzo ważne, kiedy już wiedziano, że to Boeing będzie tym producentem, to jednak nadal drugi producent był finansowany, ponieważ trzeba pamiętać, że obawiano się, że gdyby coś się stało, gdyby jednak wynikły problemy, które doprowadziłyby do tego, że B-29 od Boeinga nie będzie wystarczająco dobrą konstrukcją i takie coś się stanie, to mamy rezerwę, to mamy drugi projekt, który też będzie spełniał odpowiednie wymagania. Wróćmy jednak do Boeinga. Bardzo ważną kwestią był zasięg, bardzo ważną kwestią był również pułap, a żeby ten pułap móc osiągnąć, kabina musiała być ciśnieniowa, żeby te możliwości lotu na dużych wysokościach były zapewnione. No i żeby ten komfort załogi był o wiele większy. Jednak pojawił się problem, ponieważ stanowisko tylniego strzelca było umieszczone jak to stanowisko tylniego strzelca z tyłu, co spowodowało, że on był w takiej oddzielnej kapsule, w oddzielnej kabinie hermetycznej. I nie miał on takiej bezpośredniej komunikacji z resztą załogi, mógł się z nią komunikować tylko za pomocą pokładowego telefonu, pokładowej łączności, czyli na przykład ktoś, kto jest najbardziej narażony na uderzenie, na atak ze strony wrogich myśliwców, dodatkowo był oddzielony od swojej załogi i niestety był od nich właściwie odcięty. Oczywiście ta hermetyczna kabina, ta ciśnieniowa kabina wymusiła na przykład zamontowanie siatek, które były rozpięte przy szybach i gdyby doszło do rozhermetyzowania się kadłubu, wówczas załoga nie zostałaby wyciągnięta na zewnątrz, tylko ta siatka miałaby ich, i często się tak zdarzało, uratować. Coś można powiedzieć oczywistego, ale może nie do końca, ponieważ właśnie B-29 był jednym z pierwszych samolotów z tego typu rozwiązaniami. Pierwszy oblot odbył się 21 września 1942 roku i oczywiście wykryto gigantyczną ilość usterek, wad, niedociągnięć, rzeczy, które trzeba zmienić. Było ich prawie 10 tysięcy, tylko że były to rzeczy, które były na tyle łatwe do usunięcia, że B-29 w miarę szybko mógł trafić do produkcji. No i otrzymał też taką piękną nazwę jak Superforteca. Nie wspomniałem o możliwościach obronnych. Trzeba powiedzieć, że z tyłu były stanowiska trzech obserwatorów, którzy mieli za zadanie oczywiście obsługiwać sterowane elektrycznie karabiny maszynowe 12,7 mm. I oni mieli do dyspozycji dwie grzbietowe i dwie podkadłubowe wieżyczki strzeleckie, tak żeby ten samolot mógł się bronić przed tymi zagrożeniami. Takie zdalnie sterowane działka pokładowe były czymś bardzo, bardzo dobrym, zwłaszcza jeśli chodzi o bezpieczeństwo tych operatorów tych urządzeń. Jednak oni nie byli tak mocno narażeni na te zagrożenia zewnętrzne. Dodatkowo, jako że to bombowiec, wprowadzono zsynchronizowany zrzut bomb z obu komór bombowych, tak żeby zachować tą stateczność podłużną, żeby po zrzuceniu w taki dotychczas stosowany sposób nie doszło do zatracenia tej stateczności, no i oczywiście, żeby nie doszło do na przykład wypadku.
Nie wspomniałem, ale załoga składała się z 11 dwóch ludzi, więc w tym samolocie było naprawdę sporo. Ale przejdźmy może do możliwości przenoszenia tych bomb. Wspomnijmy tylko o zasięgu, tak często przeze mnie podkreślanym, a nie powiedziałem, jaki on w ogóle. I tutaj trzeba pamiętać, że ten zasięg oczywiście zależał od wysokości, na której leciał ten samolot, od siły wiatru, co wiele osób niestety zaskakuje, chociaż ten wiatr wiejący z dużą prędkością w dziób, no niestety jest bardzo problematyczny, oraz oczywiście od tego, ile tych bomb zostało załadowane. Ale taki średni zasięg to około 5230 km. Z takim wyposażeniem, z jakim ten samolot był stosowany w sposób normalny najczęściej. Ale zasięg maksymalny to około 9000 km, kiedy tego wyposażenia mamy niezbyt dużo, a z dodatkowymi zbiornikami ten samolot mógł nawet przelecieć 9600 km. Pamiętajmy, że mówimy tutaj o II wojnie światowej, o czasach, kiedy samoloty myśliwskie, czy też raczej powinniśmy się zająć się bombowcami, miały ten zasięg skuteczny do 2, maksymalnie do 3. A jeśli chodzi o możliwości przenoszenia bomb, to przenosił ten samolot maksymalnie 9100 kg bomb niestety na dystansie krótkim oraz na niskiej wysokości, 5400 kg bomb na średniej wysokości i wtedy zasięg wynosił ponad 2600 km, albo 2300 kg bomb na dużej wysokości, wtedy zasięg wynosił 2600 km. Do tego można było go przystosować do przenoszenia dwóch bomb, łącznie 10 tysięcy kilogramów, Grand Slam, albo jednej bomby T-12 Cloudmaker. Więc samolot ten mógł przenieść naprawdę dużą ilość bomb. To nie jest może B-52, który został opracowany troszkę później, ale jednak przy zastosowaniu już dużo lepszych technologii, który jest w stanie przenosić do 30 ton bomb na odległość ponad 10 tysięcy kilometrów. Ale pamiętajmy, że 5,5 tony bomb i zasięg prawie 3000 kilometrów to i tak coś robiące gigantyczne wrażenie. Musimy pamiętać, że te bombowce były wyprodukowane w dużej ilości egzemplarzy. Ich powstało 3970 i były produkowane od 1943 do 1946 roku, a wycofanie ich ze służby miało miejsce w 1960 roku. Pamiętajmy tylko, że chociaż ta produkcja rozpoczęła się w 1943 roku, to wprowadzenie ich do służby miało miejsce 8 maja 1944 roku i należy powiedzieć, że one troszkę spóźniły się na te wielkie bombardowania w Europie. Samoloty, które miały po prostu wymazać część Europy, tą oczywiście część Europy, którą należało wymazać, troszkę się na to wydarzenie spóźniły, dlatego zostały skierowane w drugie miejsce, w drugi punkt na kuli ziemskiej, gdzie był drugi duży przeciwnik. I oczywiście trafiły one do Azji. Tutaj chyba warto zaprosić na materiał podcast Wojenne Historie, gdzie mowa właśnie o superfortecach, o tym, jak bombardowały Japonię i z jakim skutkiem. Ponieważ należy pamiętać, że pomimo początkowych problemów setki superfortec zaczęły atakować Japonię. Wyglądało to w ten sposób, że kilkaset, 100, 200, 300 maszyn, oczywiście z odpowiednią ilością bomb. Tutaj ta odległość od celów się zmniejszała wraz z czasem, dlatego te możliwości przenoszenia tych bomb się zwiększały, ale te bombowce wykonywały naloty z niezbyt dużych wysokości i za pomocą bomb zapalających, burzących właściwie były w stanie niszczyć całe miasta. W czasie jednego z tych nalotów, które było skierowane na Tokio, liczba ofiar była większa niż w przypadku na przykład uderzeń na Hiroshimę czy też Nagasaki. Należy pamiętać, że te uderzenia były bardzo skuteczne i ówczesny dowódca amerykański tego lotnictwa odpowiedzialnego za, można powiedzieć, Japonię, za ten teatr działań, stwierdził, że on po prostu wyeliminuje przemysł oraz miasta japońskie. Że w ten sposób na tyle osłabi Japonię, że będzie mogło dojść do tego desantu i możliwości obrony będą mocno zminimalizowane. Musimy pamiętać, że nalot takich superfortec, zrzucenie setek, jeśli nie tysięcy ton bomb, powodowało, że te miasta, które nadal były w dużej części drewniane, niszczyły te miasta właściwie zupełnie. Nawet Tokio, tak gigantyczne miasto, było w dużej części zniszczone. Tutaj po takim nalocie kilkanaście kilometrów kwadratowych mogło być zniszczonych.
I gdyby nie kapitulacja Japonii, poddanie się Japonii, to najprawdopodobniej te naloty trwałyby dalej. No i można powiedzieć, efekty byłyby przerażające. Ale pamiętajmy, że oczywiście B-29 był samolotem, który zrzucił właśnie te dwie wspomniane bomby atomowe na Hiroshimę i na Nagasaki, dzięki czemu, chociaż tutaj zdania są podzielone, mogło dojść do tego, że Japończycy jednak stwierdzili, że jednak nie ma szans na obronę, no i należy złożyć bezwarunkową kapitulację, ponieważ do tej pory troszkę się wahali, uważając, że można poświęcić te miliony swoich współobywateli, byle tylko nie doszło do utraty. Jednak pamiętajmy, że to nie od początku były takie wielkie naloty, gdzie były setki maszyn. Początkowo te naloty to było 14 czy też 20 kilka maszyn. Jednak te, można powiedzieć, naloty były troszkę przez Japończyków wyśmiane, jeśli można to tak powiedzieć, ponieważ trzeba pamiętać, że chociaż ten samolot był bardzo, bardzo dobry, przenosił dużą ilość tych bomb, to Japończycy stwierdzili, że taka skala nalotów jednak nie jest czymś, co będzie dla nich zagrożeniem. Tutaj jednak można powiedzieć, to zdanie bardzo szybko się zmieniło, zwłaszcza na przykład po tym nalocie na Tokio w nocy z 9 na 10 marca 1945 roku. 325 bombowców przy stracie 43 maszyn mogło spowodować śmierć nawet 80 tysięcy ludzi. Niektórzy szacują, że nawet większej liczby. Ponad milion osób straciło dom nad głową, zostało zniszczonych około 270 tysięcy budynków. Więc te straty, jeśli chodzi o Japończyków, były większe niż na przykład po ataku na Hiroshimę. Ale to właśnie Hiroshima i Nagasaki spowodowały, że te samoloty mogły powoli przejść na emeryturę. Kapitulacja Japonii doprowadziła do tego, że te maszyny zaczęły być wycofywane, a późniejsze bombowce strategiczne, takie jak w końcu B-52, już miały o wiele większe możliwości, większy zasięg, większą ładowność, były po prostu nowocześniejsze. Pamiętajmy tylko, że B-29 był czymś rewolucyjnym. To był samolot, który był lepszy od właściwie wszystkich innych bombowców w ówczesnym czasie. Należy pamiętać o tym, że na przykład Związek Radziecki, który przechwycił 3 egzemplarze, które musiały awaryjnie lądować na terytorium Związku Radzieckiego, rozkręcił je do ostatniej śrubki i z problemami, bo problemami, ale zbudował na przykład swoją własną wersję B-29, czyli Tu-4. Tu-4, który jednak nie był tak doskonałym samolotem jak B-29. Tutaj jednak tych niedociągnięć, braków technologicznych było zbyt dużo, ale i tak był to samolot, który służył do lat 60. Był produkowany od 48 do 53 roku, a w Chinach został wycofany dopiero na początku lat 60. Więc można powiedzieć, może B-29 przestał istnieć, ale na jego podstawie stworzono samolot. Późniejsi przeciwnicy stworzyli samolot, który, można powiedzieć, kontynuował te zadania, jakie miał wykonywać B-29. B-29 naprawdę jeden z tych najbardziej legendarnych samolotów. Samolot, który wybiegał daleko, daleko do przodu, jeśli chodzi o możliwości ówczesnego lotnictwa. Gigantyczny zasięg jak na ówczesne czasy. Bardzo duże możliwości przenoszenia ładunku. Duża niezawodność, chociaż one też się psuły. Tutaj nie powiedziałem, tylko początkowe kilkanaście egzemplarzy zostało pomalowanych, ponieważ ta ilość farby potrzebna do pomalowania tych samolotów była tak duża, że stwierdzono, że ich nie malujemy, no a zamiast tego możemy wziąć więcej bomb albo paliwa. No więc można powiedzieć, że tak na to patrzono i jest cel, to należy go zrealizować i tylko możemy podziwiać, w jak szybkim czasie ten projekt został zrealizowany, jak duża liczba samolotów została wyprodukowana i to daje nam tylko pojęcie, jak dużą potęgą gospodarczą i technologiczną były Stany Zjednoczone już w latach 30. i 40. ubiegłego wieku. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam ponownie.